Siemanko, z tej strony Matix, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Ponownie witam was w Fortnite, do którego niedawno zawitał zupełnie nowy trzeci sezon rozdziału 5. Z racji, że jest on nowy, to ja mam dla was też przygotowane zupełnie nowe mapki, które pomogą wam zdobyć expa do dopiero co zakupionego karnetu bojowego. Ja jeszcze karnetu osobiście nie kupiłem, ale oczywiście się do tego przymierzę. Pamiętajcie jednak, że jeżeli wy chcecie sobie ten karnet kupić albo kupić cokolwiek ze sklepu z przedmiotami, bo mamy tutaj sporo nowych itemków, widzę. Także pamiętajcie, żeby wpisać sobie tutaj mój kodzik twórcy, czyli kodzik Matix przez 2x na końcu. Klikacie sobie tutaj, wpisujecie, zatwierdzacie i jeżeli dokonacie jakiegoś zakupu ze sklepu, to możecie zrobić po prostu zrzut ekranu z tego zakupu, na którym widać, że jest wpisany mój kod twórcy, wejść na mój serwer Discord, do którego link jest podany w opisie, wrzucić tam tego screena na odpowiedni kanał, a wtedy otrzymacie ode mnie wyjątkową rangę wspierającego, która jest dostępna tylko dla osób, które właśnie wsparły mnie w Fortnite. Wszystkim obecnym, jak i przyszłym wspierającym już teraz bardzo serdecznie dziękuję, a teraz przejdźmy już do mapki z dzisiejszego odcinka. Dobra, także wchodzimy sobie standardowo w lupkę, tutaj nic się nie zmienia, wpisujemy 7600, myślnik 3376, myślnik 2859, klikamy Enter. Mamy mapkę Ranked Red vs Blue, klikamy tutaj, mamy ikonę expa po lewo, czyli wszystko jest poprawnie. Klikamy wybierz, ustawiamy sobie tutaj najlepiej grę prywatną, bo nie chcemy, żeby tam nam ktoś przeszkadzał, jest to po prostu bez sensu. Klikamy tutaj graj, wczytujemy się na mapkę, no i ja oczywiście dalej was poprowadzę, tak jak na każdym filmie, pokażę wam, co trzeba dokładnie zrobić, aby na tej mapce wszystkie właściwie ukryte przyciski odnaleźć. Widzimy się za chwilę. Ok, jeżeli zrespicie się już na mapce, to standardowo rozpoczynacie sobie grę, przytrzymujecie Enter, rozpoczyna się gra. Ok, ja jestem już wczytany na mapę, także w tym miejscu, gdzie jesteśmy w lobby, koło właśnie broni, udajemy się tutaj na górę, po tej niebieskiej rampie, wchodzimy na górę, wchodzimy jeszcze wyżej, tutaj zlatujemy sobie i udajemy się tutaj po prawo do tych budowli, jest tu Blue Team CEO, wchodzimy tutaj, udajemy się na niebieską stronę, czyli wchodzimy po prawo, idziemy tutaj do tego rogu, stajemy sobie i wykonujemy jakąś dowolną emotkę. Kiedy to zrobimy, na dole pojawi się przycisk z takim uśmieszkiem, klikamy E i zostajemy przeteleportowani do właściwego pokoju z timerem. Znowu jest to 900 sekund, no niestety ten czas trzeba przeczekać, nie da się tego obejść. Także nie pozostaje nam nic jak tylko czekać, ja wam to na filmie oczywiście wytnę, a kiedy ten timer dojdzie do zera, ja wam podaję kod, który musicie sobie tutaj wprowadzić, aby przejść dalej. Widzimy się za chwilę. Ok, tak więc u mnie jak widać timer dobija już do zera. No i dobił, także mogę wam pokazać, jaki kodzik teraz trzeba sobie tutaj wprowadzić. Także kolejno od lewej wpisujemy 7, potem mamy szóstkę, ósemkę, I na końcu mamy jedynkę. Jeżeli byście wpisali błędny kod, to tutaj po prawo sobie go resetujecie. Jeżeli wpisaliście go poprawnie, tak jak ja, czyli od lewej strony 7681, to również tym przyciskiem po prawo go zatwierdzacie. Także klikam E i zostaję przeteleportowany na właściwą mapę, gdzie zaczynam już dostawać expa za awczenie. Zrespiły się przed nami budynki, mamy jetpack, także polecam sobie go od razu wziąć. No a teraz idę wam pokazać, gdzie tutaj ukryte są przyciski. Ok, także na dobry start udamy się do tego hangaru na samym środku. Także my sobie tutaj podbiegniemy szybko. Polecam wam sobie zgarnąć ten jetpack tam z początku, ponieważ będziecie sobie to wszystko szybciej wykonywać, szybciej się przemieszczać. Także ja sobie tutaj wlatuję. Wchodzimy sobie normalnie tymi drzwiami do środka. Udajemy się tu na środek, wlatujemy po prawo na górę. I tutaj koło takiej drewnianej skrzyni po jej lewej stronie przy ziemi jest dokładnie przycisk ukryty. Klikamy E i zgarniamy z tego przycisku expa. Na razie są to mniejsze ilości, ale przycisków jest przed nami dosyć sporo, także lecimy dalej. Ok, także teraz ponownie udajemy się do tego samego hangaru. Wlatujemy sobie tutaj. Podlatujemy sobie do drzwi. Wchodzimy tymi drzwiami. Udajemy się na koniec. Wlatujemy tutaj do góry. Mamy tutaj meteoryty, mamy taką kamerkę na górze. Pod tą kamerą w rogu powinien być przycisk, jak widać jest. Klikam E. I znowu zgarniam expa. To już mamy za sobą, więc idziemy dalej. Tym razem udajemy się do tego hangaru, który znajduje się po lewej stronie. Jest to ten hangar trochę zniszczony. Musimy sobie tutaj znowu podlecieć i wejść do jego środka, także ja sobie tutaj wskoczę na ten odłamek meteorytu. Biegnę sobie tutaj. Wchodzimy na te schody, z tych schodów zeskakujemy sobie tutaj na dół, przechodzimy w to miejsce. I tutaj mamy znowu taką skrzynię drewnianą i po jej lewej stronie jest przycisk. Klikam E i wszystko się podlicza tak jak powinno, więc lecimy dalej. Ponownie udamy się do tego hangaru, tylko tym razem będziemy sobie musieli wlecieć na jego dach, czyli podbiegamy sobie tutaj. Teraz właśnie przyda nam się jetpack, chociaż tak naprawdę nie musimy do niego tam wlatywać, bo chodzi nam o to, żeby z niego zeskoczyć, ale najprościej będzie się tutaj dostać chyba dachem, czyli przebiegamy sobie na jego koniec i zeskakujemy tutaj do tej tabliczki z lornetką i na tej dokładnie tabliczce jest przycisk. Klikamy znowu przycisk interakcji. No i zgarniamy expa. Pamiętajcie, że ta ilość expa jest różna dla każdego, dlatego sami musicie sobie tą mapkę odpalić i sprawdzić, ile wy tego expa dostaniecie, bo możecie go dostać albo mniej ode mnie, albo sporo więcej niż ja. Także polecam wam ogólnie sobie tutaj wejść i sprawdzić, dużo czasu to nie zajmuje, a możecie nawet do 300 tysięcy, albo nawet ponad 300 tysięcy expa za darmo w parę minut roboty sobie do karnetu dobić. No także naprawdę polecam. Lecimy dalej. Tym razem musimy się udać za ten czerwony hangar, czyli podbiegniemy sobie tutaj znowu, możemy sobie przebiec tutaj dworem, ponieważ nie musimy wchodzić do hangaru.
gdyż przycisk jest ukryty na zewnątrz, czyli przebiegamy sobie tędy, idziemy sobie przez ten parking, mijamy te auta i mamy tutaj taką latarnię. Podbiegamy do tego słupa i tutaj w rogu przy murku jest przycisk. Klikam E. No i dalej zgarniam expa. Jak widać, mam już ponad 50 tysięcy, także jest to naprawdę fajna sumka. Z racji, że sezon się dopiero zaczął, no to tego expa trzeba sobie trochę powbijać. A zawsze nawet te 50 tysięcy expa jest spoko sumką do takiego właśnie świeżutkiego karnetu. No dlatego polecam spróbować. Teraz ponownie udamy się na ten parking. Mogliśmy w sumie to zrobić wcześniej, ale mamy czas, dlatego podbiegniemy sobie tutaj ponownie. Idziemy za to żółte auto i na jego tylnej rejestracji jest kolejny przycisk. Kucamy, klikamy E i zgarniamy już ponad 60 tysięcy expa. Lecimy dalej. Dobra, teraz znowu sobie zbiegamy na dół. Udajemy się do tego odłamku meteorytu, który znajduje się pod hangarem, tym po lewej stronie. Jest tutaj ukryta taka tabliczka, dokładnie po jego lewej stronie, w tym miejscu. Podchodzimy sobie do niej. No i mamy tutaj przycisk. Klikamy E i zostajemy przeteleportowani na farmę. Jest to ta farma, którą już bardzo dobrze znacie. Z racji, że mamy przy sobie bronię, to możemy sobie tutaj strzelać albo do tych dzików, albo do tych kurczaków. No i zdobywać za to expa. Możecie tu oczywiście spędzić tyle czasu, ile wam się tylko podoba. No i dobić sobie tego expa na przykład do 100 tysięcy. Te zwierzęta oczywiście tego expa dają mniej niż przyciski, ale zawsze jest to coś na dobicie jakiejś tam określonej liczby zawsze spoko. Okej, no kiedy to już wam się tutaj znudzi, już nie będziecie chcieli tutaj siedzieć, no to odwracacie się, macie tutaj napis exit, a na nim jest stop. Klikacie E i zostajecie przeteleportowani do lobby, które już znacie bardzo dobrze z początku tej mapy. No i na tej mapie to by było na tyle. Ja osobiście zdobyłem ponad 70 tysięcy expa, a wy możecie dać znać w komentarzu, ile expa wy zgarnęliście z tej mapy oraz który macie już level w obecnym sezonie. Pamiętajcie, że jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie pod nim łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem na moim kanale, bo lecimy po 100 tysięcy subskrypcji. Możecie udostępnić ten film również znajomym, którzy grają w Fortnite'a, aby oni również dobili sobie parę leveli do karnetu. Pamiętajcie też o moim kodzie w sklepie z przedmiotami, czyli moim kodzie Matix przez 2x na końcu. Jeżeli dokonacie jakiegoś zakupu w sklepie z przedmiotami, możecie zrobić zrzut ekranu z zakupów, wejść na mój serwer Discord i tam wrzucić ten zrzut, a wtedy otrzymacie ode mnie wyjątkową rangę dostępną tylko dla osób, które wspierają mój kanał. Ja oczywiście dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych filmach, no i cześć!